Cześć! Jak wiecie, od jakiegoś czasu mieszkam na południu Gran Canarii, ale czas na zmiany. Przeprowadzam się na północ. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka jest różnica między północą a południem, to dobrze trafiliście. Witam Was na kanale Wałkowanie Świata i zapraszam.
Be free with me. Be free.
O tym, że Gran Canaria to kontynent w miniaturze, już wiecie, a wystarczy tylko spojrzeć na mapę Gran Canarii, żeby zobaczyć, jak diametralnie różni się północ od południa. Gdyby tak umieścić dwóch ludzi, jednego na północy Gran Canarii i drugiego na południu, a później zebrać od nich wrażenia, to mielibyśmy odczucie, że to są jakieś dwie różne wyspy. Tak bardzo różni się północ od południa. Przez miesiąc mieszkałam na południu Gran Canarii w miejscowości Puerto Rico i nie zrozumcie mnie źle, to jest naprawdę świetna miejscowość. Jest bardzo dobrze zaprojektowana, bardzo czysta, ma piękną plażę, dobrą infrastrukturę i świetną pogodę. Ale jednak jest to miasto betonowe. Czuć w nim, że jest miastem turystycznym, dlatego że większość mieszkańców Puerto Rico to turyści, albo ewentualnie osoby z Europy kontynentalnej najczęściej, które wykupiły tam sobie apartamenty po to, żeby w cieple spędzać zimę. Będąc tutaj na miejscu, chciałam doświadczyć też innej Gran Canarii i stąd pomysł, żeby przenieść się w inną część wyspy. Całe południe Gran Canarii charakteryzuje się właśnie takim suchym klimatem, suchym krajobrazem, jaki widzicie. Niedawno na jednym punkcie widokowym spotkałam Amerykanów, którzy mówili, że wygląda to zupełnie jak Arizona albo Wielki Kanion. Jak już wiecie, jak wygląda południe, to północ wygląda dokładnie odwrotnie. Różnią się te dwie części wyspy pod niemal każdym względem. Pod względem krajobrazu, pogody, jakości powietrza, pod względem plaż i oceanu. Kiedy południe jest bardzo suche i skaliste, to północ jest taka soczyście zielona. Natomiast pogoda na południu jest bardziej stabilna, ciepła, jest tam zdecydowanie więcej słońca, Na górze, na północy jest bardziej niestabilna i częściej pada. Plaże na południu są piękne i piaszczyste, a na północy najczęściej kamieniste i ciemne. Ocean na południu jest spokojny, a na północy jest często bardzo wzburzony i północ jest właśnie takim ulubionym miejscem na przykład dla surferów, bo fale są tutaj naprawdę duże. Zaraz przewiniemy się przez góry i sami zobaczycie. Zjeżdżamy w dół, na drugą stronę wyspy. Nigdy nie myślałam, że tak można się stęsknić za zielenią. Wrażenie tutaj jest takie, jakby się wjechało z jakiegoś takiego suchego, pustynnego klimatu, dajmy na to meksykańskiej pustyni, do soczyście zielonej Nowej Zelandii. I szkoda, że nie mogę Wam tego przekazać przez kamerę, ale powietrze jest tutaj też zupełnie inne. Ale na pewno to, co słyszycie, to jest śpiew ptaków. Pięknie tutaj śpiewają. Może komuś opuncja? A może nie, bo tutaj jest, spójrzcie, jaki pajęczyn Matrix. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię zmiany, więc jestem mocno podekscytowana tym, że będę teraz mogła poznać drugą stronę wyspy. A po tym, co widzę, ten pobyt tu na północy zapowiada się ekscytująco, bo widoczki są bardzo fajne. Musiałam się znów na chwilkę zatrzymać, obiecuję, że to jest tylko na chwilkę, ale właśnie zobaczyłam tutaj taką górkę, że muszę Wam ją pokazać, a w czasie jazdy nie mogę. Spójrzcie sami. Słuchajcie, to miejsce jak dla mnie wygląda jak Nowa Zelandia i Hobbiton. Powolutku dojeżdżamy już do oceanu, ale widzę, że kryje się tutaj jeszcze jedna bardzo ciekawa atrakcja. Za chwilę Wam pokażę, co tutaj widzę. To jest miasto ulokowane na górze, prawdopodobnie na stożku wulkanicznym. Z tego, co pokazuje mi mapa, miasto nazywa się Galdar. Wydaje mi się, że to będzie jedna z moich ulubionych miejscówek tutaj na wyspie. Spróbuję obrócić kamerę i pokazać Wam, jak piękna jest ta droga. To jest droga GC70.
Mam nadzieję, że się to uda. Ta droga bardzo mi się podoba i bardzo Wam ją polecam. Jeżeli macie czas, macie ochotę, to przejedźcie się nią, bo jest bardzo widowiskowa. Zwłaszcza ten zjazd tutaj do Galdar jest po prostu cudowny. Miejscami droga jest bardzo wąska. Jest trochę serpentyn, więc można się pobawić tutaj. Nie ma bardzo dużego ruchu, ale może to jest związane z tym, że teraz jesteśmy w tym momencie historii, kiedy jest pandemia i COVID, więc tutaj nie ma zbyt wielu turystów. Trudno mi powiedzieć, jak ta droga wygląda, nazwijmy to w normalnych czasach. Teraz jest super. Jak widzicie, jesteśmy już bardzo nisko i za chwilę dołączymy do autostrady, która nas zaprowadzi do mojego nowego miejsca zamieszkania. Spójrzcie sami, jak jest tutaj zielono. Po prawej i lewej stronie macie, jak nie kaktusy, to drzewa, pola uprawne. I co ciekawe, wiecie co tutaj jest? Plantacje bananów. Banany, które pochodzą z Wysp Kanaryjskich, są właśnie uprawiane tutaj na północy wyspy. To wszystko jest jak taki dziki ogród. Wyobrażam sobie takiego, wiecie, starego ogrodnika, który już nie ma siły przy nim pracować i ta zieleń sama zaczęła się rozprzestrzeniać tak jak chce. Tutaj są krzaki pomieszane z kaktusami, z palmami. Wszystko jest takie dzikie i szalone. I wjeżdżamy do miejscowości o nazwie San Juan. Bardzo dużo miejscowości tutaj na Gran Canarii ma święte nazwy. Do celu pozostało mi zaledwie 10 kilometrów i to autostradą. Całe szczęście, bo właśnie rozpadało się na dobre. Ale pogoda nie zaskoczyła mnie, tak jak polskich drogowców, dlatego że spodziewałam się, że tak właśnie będzie. Spójrzcie sami, co się dzieje. Deszcz ustał, więc to świetna okazja, żeby na koniec pokazać Wam jeszcze, gdzie teraz zakotwiczyłam. Jestem na północnym zachodzie wyspy, w miejscowości, która nazywa się Agaete. Tak w zasadzie to jest to malutka rybacka miejscowość, malutka rybacka mieścina. Na pierwszy rzut oka od razu widać, że jest tutaj zupełnie inaczej niż na południu. Jest spokojnie, mało ludzi, zdecydowanie mniej turystycznie. Tam za mną mieści się malutka kamienista plaża, a tutaj klify. Na tych klifach właśnie jest poprowadzona jedna z najpiękniejszych i najbardziej niebezpiecznych dróg Hiszpanii. Tutaj właśnie w miejscowości Agaete mieści się port, z którego wypływają promy na Teneryfę. Prom bardzo szybko przybił do brzegu i już wyjeżdżają z niego samochody. To jest te 15-20 minut, kiedy robi się tutaj spory ruch. Spójrzcie dalej. Tutaj widać drugą część tej naszej kamienistej plaży, a bezpośrednio przy plaży, w tych budyneczkach, które widzicie, znajdują się rybne restauracje. Bardzo klimatowe miejsce.
Za chwileczkę pójdziemy jeszcze tam, gdzie ten biegacz. Niemal w ostatniej chwili udało mi się przylecieć tutaj na tą promenadę. Prom na Teneryfę właśnie odpływa. Zobaczcie, jak to szybko się tutaj wszystko odbywa. A ta promenada jest zdecydowanie moim ulubionym miejscem tutaj w Agaete. Ciągnie się tutaj wzdłuż oceanu, jest pięknym miejscem do tego, żeby sobie pobiegać. I za chwilę pokażę Wam jeszcze, jakie kryje atrakcje. A tam miejsce, w którym przed chwilą byliśmy. Coś dla ciała i dla ducha. Z jednej strony piękny ocean, a z drugiej siłownia na wolnym powietrzu, jakby ktoś miał ochotę w drodze do prawdziwego skarbu Agaete, który znajduje się na samym końcu tej promenady. Jeszcze chwileczka, zaraz to zobaczycie. Szczerze Wam powiem, że nie mam bladego pojęcia, do czego może służyć to urządzenie. Wpadłam na taki genialny pomysł, że może to jest, wiecie, dla marynarzy, do ćwiczenia kręcenia kołem. Jak ktoś ma inne pomysły, to dawajcie w komentarzach. No to dotarliśmy na koniec promenady i zobaczcie, za mną jest ten skarb, o którym Wam mówiłam. Naturalne baseny oceaniczne. To są takie wielkie dziury w magmie, w lawie, która zastygła i są wypełnione wodą z oceanu. Wokół huczą fale, a woda w tych właśnie dziurach, w tych basenach jest spokojna i cieplutka. Tak więc z jednej strony mamy piękną rybacką wioskę, miasteczko Agaete, z drugiej strony ten wspaniały cud natury. Coś czuję, że na tej północy mi się spodoba.